Szanowny Panie Marszałku, szanowni goście, zwłaszcza ci w mundurach, wszyscy drodzy uczestnicy dzisiejszego spotkania, zwłaszcza wy, drogie, kochane dzieci. Za chwilę, za chwilę, już niedługo, nagle będziemy liczyli aż do momentu zero i rozbłyśnie piękna choinka pośród nas. I to będzie coś wspaniałego, a to tym bardziej ważne, że moi drodzy, dzisiejsza noc to najdłuższa noc w całym roku. Zaczyna się astronomiczna zima i ta noc będzie trwała ponad 16 godzin. Bardzo długo. Ale dla nas ona będzie krótsza właśnie przez to, że za chwilę wiele, wiele światełek zabłyśnie na wspaniałej choince, która została przywieziona z dość daleka jako dar polskich leśników. I za tę choinkę też już teraz pragnę polskim leśnikom, polskim lasom bardzo serdecznie podziękować. Zatem ta noc będzie krótsza, bo będzie rozświetlona tymi światłami choinkowymi. Ale moi drodzy, te światełka, ta nagłość światła, które rozpromieni ten plac i przez to nas samych, przypomina tę nagłość światła, która ogarnęła dokładnie 2025 lat temu pasterzy, którzy paśli i strzegli swoje stada koło Betlejem. Ogarnęła ich, jak pisze święty Łukasz, wielka światłość, także się przerazili. Ale anioł, który z tej światłości wystąpił, powiedział: nie bójcie się, cieszcie się więcej, cieszcie się, bo właśnie w Betlejem teraz narodził się dla was Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. I pasterze postanowili udać się do Betlejem i niejako sprawdzić, czy to, co powiedział im anioł, jest prawdą. I rzeczywiście zobaczyli w jednej z grot betlejemskich nowonarodzonego Pana Jezusa, Dzieciątko Jezus, jego matkę, Najświętszą Maryję Pannę i jego przybranego ojca, świętego Józefa.
A potem wrócili pełni radości, oczywiście przynosząc prezenty Panu Jezusowi i Jego rodzicom, a potem wrócili do siebie i pełni radości wszystkim napotkanym ludziom głosili, co widzieli, co zobaczyli, co usłyszeli, żeby także inni mogli cieszyć się tą radością, która przepełniała ich serce. Moi drodzy, zwłaszcza wy, kochane dzieci, już za 3 dni o tej porze będzie wigilijne spotkanie. Będziemy się przy naszych wigilijnych stołach domowych dzielić się opłatkiem i składać sobie najlepsze życzenia. A potem pójdziemy do kościoła, czy jeszcze tej nocy na pasterkę, czy następnego dnia w pierwsze święto Bożego Narodzenia. I co zobaczymy w kościele? Stajenki betlejemskie, które przypominają cud tamtej nocy. Moi drodzy, zachęcam was i w ten wigilijny wieczór, i potem w święta, i w następne dni, abyście często, czy to w swoich domach, czy w kościele śpiewali kolędy. Polska ma chyba ich najwięcej na świecie. Kolęd i pastorałek zresztą mogliście chociaż cząstkę tego słyszeć podczas koncertu wspaniałej Akademii Ciupaga, która przybyła do nas z Łącka i za to im także dzisiaj bardzo dziękujemy, ale wy także śpiewajcie u siebie te kolędy, które rozgłaszają całemu światu, że na świat przyszedł Pan Jezus po to, aby nam błogosławił, aby obdarzać nas pokojem i szczęściem. I właśnie takich świąt pełnych radości, pełnych dziękowania Panu Bogu, że dał nam swojego Syna. Świąt, w których innym głosimy, że jesteśmy pełni radości i pokoju, bo Pan Bóg jest z nami. Takich świąt wam, moi drodzy, z całego serca wszystkim, wszystkim życzę. Szczęść Boże!